Witam. Po dłuższym czasie wróciłem. Do Minecrafta, o, znaczy og- <laughs> ogólnie wróciłem. Będziemy grać w Minecrafta znowu na paczce horror, horrorowej, ale innej. Wydaje mi się, że lepszej, stół pizdę. Bo czemu? Czemu lepszej? Bo poprzednio jak grałem, no to nie dało się bać, bo po prostu było za dużo tego najebane, tych wszystkich potworów i w ogóle. Yy, a tutaj? Nie masz oczy. Chodź tu, łajzu. Dziękuję. Minia! Wróciłem. Małe zakłócenia w życiu. Naprawdę małe zakłócenia. Pieski mordę darły. Nie? Ktoś się wkurwił, tak? Inny piesek na podwórku. No spokojnie. Aha, wracając, ta paczka będzie straszniejsza, bo tutaj się mniej te monstra pokazują, te kreatury. Więc będzie jazz. Masz rację, Michał.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me.
I co teraz? I co teraz? Kurwa. Okej. Y- Trzeba było domek zrobić. Czy coś w tym stylu. Tak ładnie tu. Szkoda, że brakuje mi tylko łóżka. Tylko przy miejscu na dysku mi starczy. Może chociaż dwie minuty będziecie mieli zmontowanego filmiku. A i tutaj nie, jak pójdę spać, to noc nie mija, po prostu ustawi się respawn. Wiem, bo już grałem na tej paczce.
Robiłem live'a na TikToku. <laughs> Nawet nie wiem, jak on wyglądał, ale jak zapisywałem highlighty, to... Ty łajzo. Macie znowu do wody zrzucę. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest kurwa płaczący ten. Widzę cię! To ta będzie mnie prześladował, kurwa, tak? Uj, trzeba spierdalać. Raczej szybko mnie nie złapie. Robi się ciemno. A ja nawet domku nie mam. Tutaj chyba powinienem sobie zrobić. Trzeba się zabezpieczyć. Schować jak szczur. Tak się robi opłatki? Tak. Odkryłem również taką rzecz, że okna i drzwi no no. Mm. Co jest Mija? Owsiki w dupie masz? To jest kabel, to potrzebuję. Wiesz? Co, co ty chcesz? Co? Ciągnie mnie za uszy. I na szluga byś chciała, co? Po co, bo jakiś, jak, jakiegoś psa słyszałaś, tak? Ej, ej, co mnie gryziesz, kabel? Co taka zadowolona? Co? Jeszcze raz mi się zdarzyło, żeby... Coś tu było. Żeby mi kabel dziabła. O tak. Bo ci wpierda. Nie chcę cię widzieć. Czemu nie mogę mu wpierdolić? Ła! Co, co to miało być? Do chuja pana. Bardzo na dwór chcesz?
Zostaw, zostaw słuchawki. Na szluga musisz. Smoli cię. Dobra, <laughs> zaraz, zaraz wracam. Ja wrócił. Ze szlugęsa. Chuj, kopiemy. Jest noc. Nocy będę kopał. Ty, teraz się zdałem sprawę, nie? A co jak tam, nie wiem jak, jak za tą górką jest, ale tam może być tak, że będzie woda. I jeśli <laughs> będzie tak, że wykopię bloczek, kurwa, płynie woda, a z wodą razem, kurwa, ten czarny skurwysyn. Hmm. Nie robić tego lepiej. Kurwa. Ja to chyba będę musiał ten. Co ja będę musiał? Poczekać do dnia. A to co, nie napaliłaś się?
Eee, eee, zostaw słuchawki.
Razem do dnia pociekamy, nie? Korci mnie. Oła! Pierdoliła mi. Ty, widzę cię. <laughs> Kiedy będzie dzień? O, zbliża się dzień. To jeszcze? Ty kurwo. No. No właśnie. Wyjść czy nie wyjść?
A chuj. Ja to wezmę. Trzeba było uzbierać dużo drzewa. I trzeba chałupkę wybudować. Na chillku. A mogłem kurwa ten siekierkę lepszą jebnąć. I chyba tak zrobię. A chuj, mieczyk też. Kurwa. O ty kurwo. O ty kurwo. Ja pierdolę. Ja. W którą stronę ja teraz muszę iść tej? Kurwa, czemu nie zrobiłem łóżka? Bo wełny nie miałeś, idioto. Gdzieś chyba tutaj płynąłem. Bo tam? Dobry, dobrą orientację w terenie mam. Kurwa. Jak chuj. O! Okej. Znalazłem. Jestem ciekaw, ile tutaj się łódek nazbiera, kurwa. Dopóki łóżka nie ogarnę. A cóż, zostałem zaskoczony, no nic z tym nie zrobię, kurwa. Może jeszcze przepłynę się kawałek dalej. Może jakąś owieczkę wynajdę. Płyniemy dalej. U, zawracamy. Jak się zrobi kurwa ciemno, to nic nie będzie widać. Psy mi się napierdalają.
Dobrze jest. Niesamowite jesteś razem z tą swoją matką. Wiesz? Jak ona kurwa skacze. O, przysuszyło je. Ja pierdolę. Już? Poćwiczyło? Mam nadzieję, że było to kurwa widać. Bo do srania się to było. Leginsy będą. A. Ty, a mogę farbować, nie? Leginsy. Teraz mogę. A. Idealnie. Czyli chyba mogę wyjść, tak? Uj, co się może stać? Na łódce raczej mi nic nie grozi, co? Hm. A się widzu. Kurwa. Gdzie są owce? Kurwa, teraz upadać się tak ciemno zrobiło. O!
O. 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 Ja.